Moi drodzy, nowa seria na kanale. W tej serii będę chciał Wam pomóc, nakierować Was na to, czy jesteście już gotowi do tego, żeby móc szukać pracy. Ponieważ dzisiaj rynek jest przesycony byle jakością. Mamy te dziewięćset osób na jedno stanowisko, z czego osiemset dziewięćdziesiąt osób nie potrafi kompletnie nic. I teraz takie osoby zalewają rynek swoją byle jakością, marnują cenny czas rekruterów, a potem płaczą po internetach, że nikt ich nie chce przyjąć do pracy. Także właśnie po to powstała ta seria, żeby Wam z tym trochę pomóc. I na pierwszy ogień pójdzie Gosia, która właśnie zgłosiła się z pytaniem, czy mając takiego GitHuba jest już gotowa, żeby szukać pracy. Czy jest już sens zacząć wysyłać C V. Także zróbmy sobie szybką analizę. Pierwsze co, to mamy tutaj graf hańby, czy jak to się to nazywa. Graf hańby polega na tym, że mamy tutaj wszystkie puste pola. Oczywiście każdy wie, że tutaj wszystko ma być na zielono. No i oczywiście myślę, że rekruterzy wiedzą, że jest to największa głupota świata, bo to, że tutaj nie wszystko to nie świeci się na zielono, przynajmniej dla mnie nie jest żadnym wyznacznikiem. To nie znaczy, że ktoś się obijał, nic nie robił i tak dalej. W tym momencie Gosia na przykład mogła przez cały rok ciężko pracować, uczyć się, robić projekty na kompa i na przykład postanowić je wrzucić na GitHuba dopiero w styczniu. Dlatego tylko w styczniu coś tam się pokazało. A przez cały ten okres ciężko pracowała. Możemy też zrobić to w drugą stronę, czyli może być jakaś osoba, która będzie wrzucała commita tego samego pliku, tylko po to, żeby tutaj wszystko było na zielono. Więc tym akurat bym się w ogóle nie sugerował. Nie wiem, jakie jest oficjalne stanowisko rekruterów w tej sprawie, natomiast ja, idąc logiką, gdybym szukał do swojej firmy pracowników, nawet bym na to nie zwracał uwagi. Także to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, zobaczmy sobie te wszystkie repozytoria. Przede wszystkim problem, o którym już mówiłem nie raz i nie dwa, polega na tym, że macie projekty z Frontend Mentora. Tu jest pro-, projekt z Frontend Mentora, to jest też projekt z Frontend Mentora. Wszystkie te projekty to jest, moi drodzy, Frontend Mentor. I teraz postawcie się na stanowisku rekrutera. Po pierwsze, w tym momencie nie wyróżniacie się kompletnie na tle innych osób, ponieważ wszystkie osoby robią dokładnie to samo, robią te same projekty z Frontend Mentora, które można znaleźć na YouTubie, więc te projekty nie świadczą o niczym, bo świadczą tylko o tym, że potrafiliście przepisać kod z Frontend Mentora, czy tam z YouTube'a. Po drugie, jeżeli jako rekruter widzę po raz setny te same projekty, to już normalnie nimi żygam. Wyobraźcie sobie tłum stu ludzi. Wszyscy ubrani tak samo, wszyscy ubrani na przykład w szare czapki, w szare bluzy, w szare, w szare spodnie. I dlaczego rekruter ma wybrać akurat ciebie? Gdybyś w tym tłumie szarych ludzi miał na przykład jaskrawą pomarańczową kurtkę, jaskrawą pomarańczową czapkę, tak że z kilometra byłoby cię widać, to wtedy od razu jako rekruter pokazałbym palcem na ciebie, tutaj coś jest ciekawego, coś się wyróżnia, sprawdźmy w takim razie kod, sprawdźmy w takim razie te projekty. Poświęćmy w ogóle czas na analizę takiego kandydata. Natomiast jeżeli wszyscy wrzucacie to samo, jest to kompletnie bez sensu. Także Frontend Mentor jest to fajna zabawa do tego, żeby sobie ćwiczyć, żeby się uczyć, żeby zdobywać doświadczenie. Można oczywiście wrzucić to na GitHuba, żeby się pokazać, że pracowaliście, ale na pewno nie traktujcie tego jako projekty, które możecie pokazać na rekrutacji. Także to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, mamy tutaj na przykład projekt, który akurat nie jest Frontend Mentora, to jest kopia Disneya. Upadłego Disneya, ale to osobna sprawa. Natomiast zobaczcie, co my tutaj mamy. Ponownie, postawcie się w roli rekrutera. Mamy zdjęcia, mamy mnóstwo zdjęć, mamy też filmy, które pokazują, jak dana strona działa.
Po pierwsze, takie filmy są dla mnie kompletnie zbędne, bo jeżeli będę chciał zobaczyć projekt, po prostu sobie go zobaczę. Nie będę marnował czasu na oglądanie filmów, no i tych zdjęć też według mnie jest tutaj za dużo. Trzy zdjęcia byłyby w porządku, a tutaj no mamy całą encyklopedię. Także to mi się nie podoba. Nie podoba mi się też to, że to jest cały, zobaczcie jakie to jest wielkie, długie, cały po prostu esej. Ok, mamy instrukcję instalacji, mamy jakieś informacje, ale jest to naprawdę dużo zbędnych informacji, a link do demo, zobaczcie, że jest pozostawiony tutaj na dole. Gdzieś tam pewnie jest też na górze, tak, bo tutaj na GitHubie, no, po prawej stronie też mamy te linki, tak, tutaj do wersji demo, więc mogę sobie tutaj kliknąć i jestem na aplikacji. Natomiast jak dla mnie, to co się pierwsze rzuca, rzuca, rzuca w oczy, to na samej górze powinien być od razu link do demo i krótka informacja w dwóch, trzech zdaniach, jak z tej apki korzystać. Nie cały esej. Esej może być, ale niżej, natomiast na samym początku zróbmy to, co najważniejsze. Przejdźmy sobie w takim razie do samej apki. Zobaczmy, co tu jest. Mamy karuzelę. Pierwsza rzecz, która mi się nie podoba w tej karuzeli, jest to, że ona sobie, ok, sama będzie działała. Jak zjadę kursorem, to powinna chyba ruszyć. Przed chwilą ruszyła, więc tak, ok, ruszyła. Natomiast mamy tutaj kropki, którymi możemy się poruszać, także fajnie. Trochę są małe. Mamy też strzałki, które są bardzo słabo widoczne. W tym momencie zobaczcie, że tej strzałki po lewej stronie w ogóle nie widać, ale ona tam jest. Więc są problemy z kontrastem i z rozmiarem tych strzałek. I coś, co mnie, nie wiem jak to na Disneyu wygląda, natomiast to jest chyba, jak kliknę i przeciągnę, to chyba ta karuzela powinna się przeciągać. Tak mi się wydaje. Także to mnie razi. Potem mamy boksy, które fajnie się animują. No i mamy listę filmów. W takim razie kliknijmy sobie coś. Dobra, kliknąłem i mam taki obrazek. No to zaloguję się. Ok. Czyli dla mnie jest to w tym momencie sygnał, że nie mogę się zalogować. To już jest koniec aplikacji. No bo przecież strona jest hostowana na GitHubie, więc jakiś tam backend tutaj nie będzie działał. Nie mam nigdzie żadnych danych do logowania. No dobra, czyli ten projekt po prostu polega na tym, że mamy stronę główną, mamy karuzelę, mamy karty, które się animują, mamy filmy, które są pobierane z jakiegoś A P I. No i to tak naprawdę tyle. Nic tu więcej nie ma do roboty. Ale moi drodzy, czy na pewno? Czy na pewno? Jeżeli przeczytamy sobie esej, to zobaczymy, że w eseju mamy gdzieś tutaj informację. Uwaga, uwaga. Proszę bardzo, tutaj niżej, jeszcze niżej, jeszcze, o tutaj. Mamy dane do logowania. Ta informacja ukryła się w tym miejscu. Ja jestem rekruterem, ja szanuję, szanuję swój czas. W tym momencie dla mnie ta aplikacja kończy się tylko i wyłącznie na tym, co tutaj widzę. Po kliknięciu w jakiś link jestem przekierowany na stronę logowania, nic więcej tutaj nie działa. Także, żeby poradzić sobie z tym problemem, wystarczy dodać tutaj boksa. Niech tutaj będzie jakiś boks z informacją, tutaj są dane do logowania. Albo niech te dane będą od, od razu wypełnione, żebym tylko kliknął przycisk i już się zalogował. Albo nawet niech będzie po prostu zwykły tekst. Kliknij przycisk zaloguj się, to zostaniesz przeniesiony dalej, nie musisz nic tutaj wypełniać. Także dobra, wypełniłem dane, mam hasło, które pobrałem sobie z tej, z tej encyklopedii, no to klikam sobie teraz zaloguj. No to teraz po zalogowaniu się, co mogę robić więcej? Wybiorę sobie jakiś film, co na tym filmie, ok, fajnie, już pokazują mi się informacje odnośnie filmu. Play, no to nie będzie działał z wiadomych przyczyn. Trailer, ok, trailer się ładuje, fajnie.
Plus. Klikam plusa. Um, co się stało? Ptaszek, plus, ptaszek, plus, ptaszek. Czy to jest jakaś gra? Chyba gra. Chyba nic się nie dzieje. No oczywiście się dzieje, bo jak kliknę sobie na My List, to nagle widzę, że dodały mi się Avengersy do mojej listy. Natomiast nie mam tutaj tej informacji. Jeżeli klikamy taki przycisk, fajnie, żeby pojawił mi się dymek z wyjaśnieniem, że ten film został dodany, dodany do mojej listy. Także to jest taki błąd user experience. Ta strzałka, ok, ona cofa. Aha, myślałem, że zostanę cofnięty na stronę główną, a zostałem cofnięty na moją listę. Dobra, a jak ze strony głównej, jak ze strony głównej wejdę na jakiś film, to zostanę cofnięty na moją listę? No nie, jestem na stronie głównej. Także dziwnie to działa. Znowu moja lista, film, cofam się, moja lista. Jak dla mnie powinno to wszystko cofać do tego samego miejsca, czyli na stronę główną. Kolejnym problemem z tym projektem jest to, że jak przejdę sobie na przykład do Movies, to co my tutaj mamy? Mamy listę filmów, mamy tutaj jakiegoś taba, taką jakąś odznakę, action, czyli to są filmy akcji, ok. No i co, no i tyle? Przypadkiem zauważyłem, że jak najechałem na tego taba, to mam teraz łapkę. No to klikam, o proszę moi drodzy, to jest lista rozwijalna. Natomiast jako użytkownik nie miałem pojęcia o tym, że to jest lista rozwijalna. Także kolejny błąd user experience. Kolejne, co mnie trochę odrzuca w tym projekcie, to jest to, że po pierwsze ta ikona do wylogowywania jest brzydka, po drugie mamy tutaj ikonę profilu, ale ona jest nieaktywna. Nie ma tutaj dymka, który tam pozwoli się wylogować, zmienić hasło, czy, czy zmienić jakąś tam metodę płatności, po prostu to nie działa. Więc ja jako rekruter myślę sobie teraz, że po prostu komuś nie chciało się robić takiej funkcjonalności, trudno. Wróćmy jeszcze na stronę główną i sprawdźmy sobie w takim razie responsywność tego projektu. Responsywności eh, nazwałbym to bardziej skalowalnością, bo tutaj nic się nie dzieje, tylko skaluje. Poza tymi boksami, które faktycznie mają coś związanego z responsywnością, to reszta elementów się po prostu skaluje. Jest to problem szczególnie na przykład na urządzeniach mobilnych, bo zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy ojca chrzestnego. Wiem, że to jest ojciec chrzestny, bo poznaję okładkę, ale ja nie widzę tego napisu tutaj. Mały ekran, małe okładki, dużo detali, brak tekstu. Także tutaj w ogóle ten, ten scroll jakoś bardzo dziwnie działa. Mamy oczywiście strzałki, ale samo przyciąganie palcem bardzo dziwnie działa. Więc to jest na pewno do poprawy. Do poprawy jest to, że nie widzę, co to są za tytuły filmów. Nie mam pojęcia, co to jest za ten misiek. Jakiś red, więc to należałoby trochę przeorganizować. I ogólnie, no zwracajcie uwagę na te detale, bo detale są naprawdę ważne. Detale to jest to, co was wyróżni na tle konkurencji. Także w tym momencie ten GitHub, mamy tutaj tak naprawdę jeden projekt, który jest taki bardziej zaawansowany, który jest, no po prostu trzeba jeszcze nad nim trochę popracować, to na pewno. Oprócz tego mamy projekty z Frontend Mentora. Także gdybym ja zatrudniał do swojej firmy osoby, miałbym na przykład dziesięć wolnych stanowisk, no to w tym momencie niestety Gosi bym nie zatrudnił, bo niczym się ten profil nie wyróżnia. Nie zobaczyłem tutaj niczego ciekawego.
Także odpowiadając na pytanie Gosi, czy można już zacząć wysyłać C V? Odpowiedź brzmi nie. Trzeba dodać tutaj jakieś dwa duże projekty, dwa, trzy duże projekty. Trzeba je dopracować do perfekcji. Trzeba się wyróżnić na tle konkurencji, bo w tym momencie, gdyby Gosia zaczęła wysyłać C V do in-, do firm, no to byłaby właśnie taką zapchaj dziurą, jedną z tych osób, o których mówiłem na początku. dziewięćset osób na jedno stanowisko, z czego dziesięć osób faktycznie coś tam wie, coś tam potrafi. osiemset dziewięćdziesiąt osób miałoby właśnie taki profil. Także moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek Wam pomógł. Przede wszystkim, że Gosi pomógł, dostała feedback i jeżeli chcecie, żeby Wasze GitHuby też się pojawiły, to wyślijcie na kontakt małpa m m c school kropka p l, wyślijcie mi mailem swoje GitHuby. Nie obiecuję, że odpiszę, nie obiecuję, że wszystko nagram, ponieważ mam naprawdę ogromny spam od Was. Mam wiadomości na Discordzie, na Facebooku, na Exie, na Udemy, na Teachablu, na mailu. Jeszcze pewnie zapomniałem, gdzie mam wiadomości od Was, a ja też no nie żyję tylko z odpisywania Wam, więc przyślijcie. Nie obiecuję, że odpiszę, nie obiecuję, że nagram, ale zrobię co w mojej mocy, na tyle, na ile czas pozwoli, to kolejne odcinki z tej serii będą się pojawiały. Także kciuk do góry, subskrypcja kanału, no i do zobaczenia w następnym materiale.